Yo, siemanko, z tej strony Mati Minecraft. A dzisiaj nagrywamy pierwszy dzień Minecraft Hardcore. Minecraft. Najpierw musimy zebrać jedzonko. Atak! Atak! No kurde. <clears throat> A ja. Jedzonko, jedzonko. A, to jest małe. Ale spróbujemy z niego. Potrzebujemy jedzenie od ciebie, króliczku. Króliczku. Nie mogę go zabić. O, nie, myślałem, że konie to są już krowy, myślałem. No chodź tu. Okej, zostawię go w spokoju i idę po drzewo. Oby była gdzieś tutaj wioska. Oby była gdzieś tutaj wioska. A przede mną chyba jest kanion jakiś. Wiecie? Wiecie? <laughs> To sobie weźmiemy drewno. Szybko. Hopsa. Hopsa. Jak chcecie mieć następny filmik z tej serii, to proszę zostawić łapkę w, to mamy tak. Tu macie taki challenge. Jak chcecie ciągnąć tą serię, że będzie drugi dzień hardkorowego Minecrafta, to proszę zostawić pod tym filmem. Ile myślicie? 5 łapek w górę będzie. Proszę o 5 łapek w górę i następny odcinek leci. Już jutro. Tak myślę. Nie obiecuję wam, ale poleci w jakiś dzień. O, krowa, czekajcie. Będzie łatwiej, tak? Czekajcie. Hopsa, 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 hopsa. Mamy już pierwszy mieczyk. Masz, krowo. Potrzebujemy jedzenie z ciebie. Od siebie. A masz. Jest. Mamy. Teraz sobie bierzemy crafting. I idziemy dalej.
O, owce trzeba. O, następny. Jest. Mamy dwie wełny i dużo mięska mamy. Okay. Teraz jeszcze sobie zrobię coś chyba. Tutaj chyba będzie mi, no, będzie mi potrzebne dużo drewna. Po co ja to zasypywałem? Teraz to zasypię. Hopsa. I widzicie? Już mam wyjście. O, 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 o. Okay, lecimy z powrotem i na górę lecimy. Żeby zrobić sobie siekierę i zrąbać sobie drewno. O, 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 o! Ile mięska będziemy mieć. A macie. Mięsko, mięsko, chodźcie. Mięsko, mięsko, chodź. Widzicie, jaki ja mam lucky spawn? Zawsze? No nie zawsze. Czasami wyląduję na wyspach i muszę kasować też światy, bo tak to bym nie przeżył na hardcore. Tam nie było niczego w ogóle. O, już mam 3 wełny na łóżko i następne mięsko. A macie zwierzęta, muszę mieć mięsko do jedzenia. Haja, haja. O, następny kurczak. Hopsa. No nie mogę trafić, on jest za mały. Prawda? Nie mogę zabić kurczaka, naprawdę. Teraz szybko tą owcę trzeba. I teraz ja dwie krowy będę miał. Uuu, fajnie. A masz, a masz, a masz. A masz, a masz, a masz. O, już się noc robi. Już się noc robi. To ja chyba zacznę budować dom. No, trzeba, trzeba, trzeba. Przepraszam, że na razie będę budował taki nubski dom. Po prostu muszę się gdzieś przespać.
No, na razie takie ściany będę miał. Tutaj crafting i łóżko robimy szybko. Nie mam drewna! Szybko, lecimy, lecimy po drewno, szybko, szybko, szybko. A nie mówiłem, że będę potrzebował drewna? Szybko, łóżko, łóżko, łóżko. Uff, poszłem spać w końcu. <laughs> Jej! Pierwsza noc przespana. Okej, no to będę miał tutaj łóżko, to trzeba to zrąbać. Czyli teraz trzeba tak zrobić. Tutaj będzie wejście, czyli hopsa. Hopsa. Okej, no tak będzie. Respawn point mam tutaj. A, po co mi respawn? Jak i tak jak zginę, to cała gra się wyłączy. Ja potrzebuję znowu drewno. A, ja nie mogę już biegnąć. O, teraz szybko, szybko. Póki mogę. Obok lasku sobie zrobię to. No co to? Mam dużo drewna wtedy. W każdej chwili może jakiś mob mnie zaatakować i zginę. I będzie po serii. Może wystartnę następną serię, inną. Nie chcę tych kaktusów tutaj, bo mnie zabiją. W końcu te kaktusy. To bierzemy i wyrzucamy je. I lecimy z powrotem. Ok, teraz kilof trzeba zrobić. Teraz sobie siekierę zrobię i wracamy. Teraz szybko wracamy do tej jaskini, którą zasypaliśmy. I ona była... O, następna jest. Ok, tutaj sobie wybuduję tak. Tutaj sobie wybuduję tak. Taki jakby znak, że to jest moja kopalnia. Szybko. Albo kiedyś sobie takie przejście. Okej, ta wełna nie jest mi potrzebna, to hop.
Hopsa, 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 hopsa. Teraz muszę zjeść, żebym nie zginął. Mam 3 serca. Muszę uważać. Szybko trzeba zebrać stone'a i wracać. Hopsa, mam sod. Mamy następne. Trzeba piecyk zrobić i jeszcze rzecz. Ja nie jestem taki do budowania domów. To jest mój pierwszy raz na hardcore poza tym. To jak zginę, to nie obrażajcie mnie. To jest mój pierwszy raz, niestety. Nie mówcie, że jestem noobem. Ja po prostu gram w to pierwszy raz. Tą wersję. I tutaj schody będą. Hopsa. I hopsa są schody. I lecimy z powrotem, żeby ugotować jedzonko patykami. Czekaj. Tutaj sobie wezmę patyki darmowe. Skorzystam sobie. To jeszcze sobie kilof, hopsa i hop, hop. Ok, trzeba tutaj dać to i przypalimy sobie mięsko. Niestety trzeba czasami stracić rzeczy, żeby zdobyć jakieś inne rzeczy. Piach? Może nie. A, stracę wszystkie patyki, to sobie zrobię znowu. Uff. Teraz to. Bo ten kilof nie jest mi potrzebny. O, ta siekiera nie jest mi potrzebna. To już. Mamy jedzonko. Spalimy te rzeczy, bo nie są potrzebne. Teraz musimy zregenerować sobie serduszka.
O. No. No to chyba teraz szybko idę po drewno. No to w następnym odcinku to był pierwszy dzień Hardcore Minecraft, który przedstawił Mati Minecraft. Widzimy się w następnym filmie, jak dobijecie 5 łapek w górę. Naura!